Trzeba zobaczyć, zrozumieć całościowo, w jakim położeniu jest Polska, pod jaką strefą wpływów i jakie sojusze buduje w ostatnich latach. Jeżeli mówimy o tych sojuszach, które były nie na rękę naszej poprzedniej strefie wpływów i obszarom działania, czyli wejście do NATO, wejście do Unii Europejskiej, to odsuwało nas drastycznie od tej strefy wpływów rosyjskiej i dzięki temu zaczęliśmy budować swoje miejsce w Europie, swoje miejsce w świecie, jednocześnie budując sojusz ze Stanami Zjednoczonymi. I dzisiaj takie słowa, bo być może Donaldowi Tuskowi podczas jego poprzedniego rządu, kiedy próbował robić ten reset z Rosją, próbował budować te stosunki dyplomatyczne, dzisiaj atakowanie Stanów Zjednoczonych jest błędem politycznym według mnie, bo nawet jeżeli wiele się zmieniło, cały czas my jako również prawica atakujemy Donalda Tuska za te relacje z Rosją, natomiast nawet jeżeli zakładając, że miał w tym jakiś plan, to dzisiaj z perspektywy dzisiejszej sytuacji geopolitycznej Donald Tusk powinien wzmacniać sojusz ze Stanami Zjednoczonymi, bo finalnie, jeżeli go osłabi, to możemy się obudzić z ręką w nocniku, bo my w takim momencie nie będziemy wspierani przez nikogo, bo z jednej strony widzimy, jak reaguje NATO, Unia Europejska, państwa te najmocniejsze w sytuacji konfliktu na Ukrainie, opieszałość działań. Z drugiej strony zerwanie stosunków takich sojuszniczych ze Stanami w postaci takich wypowiedzi premiera może prowadzić do tego, że tak naprawdę co? My będziemy się nagle przyjaźnić z Rosją. Tam też nie ma stosunków dyplomatycznych, więc finalnie może się okazać, że Polska bez broni jądrowej, atakująca swoją politykę energetyczną, upośledzająca się na każdym polu, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, takie państwo może być słabe. Jeżeli będzie słabe, będzie narażone na wszelkiego rodzaju konflikty, również konflikt zbrojny, więc to jest niemądre. W obecnej sytuacji politycznej premier Donald Tusk powinien więc wręcz dążyć do tego, by mieć dobre relacje z administracją amerykańską i cały czas operować wewnątrz tych swoich sojuszów Wewnątrz Unii Europejskiej, które budował przez wiele lat.
I dziękuję.
Więc ja bym z mojej perspektywy politologicznej takiej oceny radził jednak nie zrywać sojuszy, a wręcz je wzmacniać.